Dzień dobry, kochani. To nie jest dobry czas dla nas. Jak sami wiecie, doszło do tragedii u nas. W tej chwili organizujemy wszystkie sprawy związane z pochówkiem. Od księdza do grabarza, od grabarza do zakładu pogrzebowego, od zakładu pogrzebowego po nową młodzież. Wiecie, życie jest przewrotne. Życie jest bardzo przewrotne i tak naprawdę człowiek nie wie, kiedy spotka go to, co spotyka każdego. I dlatego zawsze wszystkim powtarzam i powtarzać będę, że nieważne co masz, nieważne ile masz, goły się urodziłeś i goły stąd odejdziesz. Także wszystkie bogactwa świata, które gdzieś tam ludzie odkładają, są tylko i wyłącznie rzeczą materialną, której ze sobą nie zabierzemy tam właśnie, na tamtą stronę. Dlatego z tego miejsca chciałbym wam wszystkim powiedzieć, że pieniądze to nie wszystko. Najważniejszy jest szacunek do drugiego człowieka, do bliźniego swego, odpowiednie podejście. Kiedy trzeba współczuć, człowiek powinien współczuć. Kiedy człowiek ma się źle, powinno mu się wyciągnąć dłoń, pomóc. Kiedy to wszystko, wiecie, ciężkie chwile mamy, bardzo ciężkie chwile mamy. To wszystko kosztuje nas mnóstwo emocji, mnóstwo cierpienia. Ludzie, kochajcie się, ludzie, kochajcie się i szanujcie się, nie kłóćcie się, bo jak wspomniałem wcześniej, nie znamy dnia, nie znamy godziny, kiedy przyjdzie po nas tak zwana kostucha i powie, to jest ten czas, to jest to miejsce. I on nie będzie pytał, czy masz jeszcze sprawy do załatwienia, czy zdążysz się pogodzić z żoną, czy z mężem, czy z synem, czy z córką, czy z dziadkiem, czy z babcią, czy z prawnukiem, czy z prawnuczką. On nie będzie pytał, on po prostu przyjdzie, weźmie swoje i pójdzie. A najgorsze, co może być, to ten czas, kiedy z tą osobą, którą ma się pochować, człowiek się pokłóci. Człowiek się zawzie i powie, a mam cię w nosie, niech cię licho weźmie. I, i faktycznie jest taki czas, że to licho może przyjść i wtedy taki człowiek zostaje z mega wyrzutami sumienia. Jeżeli w ogóle takowe sumienie posiada, to pozostaje z takim wyrzutem sumienia i, i musi sobie z nim radzić, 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 a, a to nie jest nic prostego. My na szczęście e, żyliśmy w bardzo dobrych stosunkach i życzyłbym sobie, żeby każdy żył w takich stosunkach, jak ja żyłem i jak my żyliśmy z naszą mamą, czyli babcią, bo to dla mnie teściowa, ale mama, dlatego że w momencie, kiedy moja mama zmarła, zmarła parę lat temu, to ona zastąpiła mi mamę, dlatego że miałem nadzwyczajną teściową. Niech Bóg macie w opiece i was wszystkich. Cześć.